Cześć, z tej strony Bartek, kierowca w Niemczech.pl. W tym materiale przybliżę błędy początkujących kierowców oraz złe nawyki starych kierowców ciężarówek. Ludzi często starszej daty. Są to nawyki, przez które pracujemy w gorszej atmosferze, sprawiamy sobie też przez to czasami problemy, które później trzeba prostować. Także ja je Wam tutaj przybliżę. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie jakiś komentarz, jeżeli dopiszecie coś od siebie. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwszym błędem, który ja sam popełniłem, również jest jazda niesprawnym samochodem do Niemiec. Jeżeli samochód nam, brzydko mówiąc, zesra się w Niemczech po niemieckiej stronie, to narobimy sobie problemów, bo trzeba ściągnąć samochód z autostrady, z drogi gdzieś na bezpieczne miejsce. Później trzeba przewieźć ten samochód do Polski, ewentualnie tam do Niemiec do jakiegoś mechanika. Wiadomo, tam koszty części, koszty robocizny będą wyższe. Musimy ogarnąć sobie dla siebie jakiś transport na ten moment, gdy jesteśmy bez samochodu i kupa problemów, siedzenie na telefonie, nie polecam. Jeżeli można sprawdzić jakieś podstawowe elementy, nie musimy przecież kupować nowego samochodu, ale samochód musi być sprawny. Nie wszystko jesteśmy w stanie przewidzieć, ale część sytuacji tak. Drugim błędem, złym nawykiem jest korzystanie z mitycznych opowieści starych kierowców, zamiast samodzielnie sprawdzać informacje na rządowych stronach, na oficjalnych stronach i polegać bardziej na sobie. Nasłuchałem się już odnośnie czasu pracy kierowców, czasu jazdy, pauz, ograniczeń w różnych krajach. Chodzi mi o ograniczenia drogowe lub jakieś specyficzne przepisy. Często jeden kierowca powie drugiemu jakąś głupotę, ten myśli, że to jest wiarygodne, powtarza to dalej i kierowcy naprawdę bardzo często się opierają na takich informacjach, zamiast samodzielnie trochę poświęcić na to czasu, pogooglować. Nie jest to jakoś specjalnie trudne i zweryfikować takie informacje. Trzecim błędem jest niewychodzenie z samochodu podczas cofania. Wiadomo, jak już sobie nagrzaliśmy, jesteśmy po jakiejś dłuższej trasie i trzeba teraz cofnąć w jakieś ciaśniejsze miejsce, czasami nie mamy kamery, czasami kamera jest zabrudzona, no to mamy te martwe pola. I teraz, jeżeli też jesteś początkującym kierowcą, nawet jeżeli jesteś doświadczonym, to często warto wyjść. Jeżeli nie masz pewności, wychodzić tyle razy, aż będziesz pewny, że się zmieścisz, że to cofanie będzie bezpieczne, bo myślę, że nie na tym to powinno polegać, że raz się uda, raz się nie uda. Kolejnym powtarzającym się problemem jest to, że kierowcy nie panują nad swoimi emocjami w trakcie niepowodzenia w pracy. Jeżeli coś ci pójdzie nie tak, masz jakąś awarię, dyspozytor coś nie dopilnował czegoś może do końca, to myślę, że są to tematy, które można wyjaśnić na spokojnie, mając jakieś powiedzmy swoje argumenty. Już się nasłuchałem i widziałem, jak kierowca wyzywa dyspozytora, dyspozytorkę, szefa, wszystkich współpracowników i myślę, że wygląda to słabo. Później przepraszają, próbują to wyprostować albo zwalniają się, nie zachowują terminu wypowiedzenia, jeszcze jakieś zwolnienia L4 też często wchodzą W grę. Są to tematy, które pracując jako kierowca widziałem często w firmach. Kierowcy palą za sobą mosty, firmy komunikują się między sobą i później robi się problem. Jeżeli praca Ci się nie podoba, to naprawdę najpierw porozmawiaj z szefostwem czy z dyspozytorem, zobacz, jakie są rozwiązania. Jeżeli nie ma jakichś rozwiązań, to złóż wypowiedzenie, zachowaj termin tego wypowiedzenia, ewentualnie wykorzystaj jakiś urlop. Wcześniej, nawet wcześniej, zanim zrobisz takie kroki, to poszukaj sobie innej pracy. Często otrzymuję telefony od kierowców, że ja chcę już, ja chcę dzisiaj wyjechać do pracy, jutro, kolejnego dnia, ja muszę teraz. I wy znowu powtarzacie ten sam problem, bierzecie co jest. Nie poczekacie, nie poszukacie odpowiedniej dla siebie pracy, tylko bierzecie tą, która aktualnie jest dostępna. Punkt czwarty to niedostarczanie odpowiedniej ilości snu dla swojego organizmu. Często kierowcy, gdy mają ten czas przeznaczony na pauzę, to zamiast go wykorzystać, żeby się odpowiednio wyspać, mój organizm na przykład potrzebuje co najmniej 8 godzin snu dziennie. Nie zawsze jest to możliwe, ale gdy jest to możliwe, to staram się to zachować. To oglądają filmy, przeglądają telefon komórkowy, no robią rzeczy jakieś nieproduktywne i zostaje im 3-4 godziny snu, później wstają, są zmęczeni. W pracy może wyjść coś, że będzie dłużej, będzie jakieś niepowodzenie, załącza się znowu brak tej kontroli nad emocjami, frustracja z wykonywanej pracy, także jak człowiek jest wyspany, to myślę, że podejmuje lepsze decyzje i nawet jeżeli coś idzie nie tak, to jest w stanie to spokojniej ogarnąć. Następny punkt to zbyt późne zgłaszanie wniosków o Kindergeld.
Mam dla Ciebie ważny komunikat. Skoro już tutaj trafiłeś, to prawdopodobnie pracujesz u niemieckiego pracodawcy, z którym podpisałeś bezpośrednio umowę o pracę. Jeżeli posiadasz dzieci, dziecko, na które jest pobierane świadczenie 500+, to masz również prawo do niemieckiego Kindergeld. Najczęściej jest to dodatek dyferencyjny na każde dziecko. 250 euro minus 500 zł. Jeżeli Twoja żona nie jest aktywna zawodowo, to należy się nie tylko wyrównanie, tylko całe 250 euro, dodatkowo do tych 500+. Zapraszam Ciebie na bezpłatną konsultację, w której dowiesz się, jak aplikować o takie świadczenie oraz jak uzyskać zwrot zaległych świadczeń. Zarezerwuj konsultację w sprawie Kindergeld w kalendarzu już teraz. Jest to bardzo proste. Wejdź w opis filmu, rozwiń go, kliknij w link bezpłatna konsultacja w sprawie Kindergeld, wybierz datę, jaka Tobie odpowiada, wybierz godzinę, podaj Twoje imię i nazwisko, Twój e-mail, podaj numer telefonu, pod który specjalista ma się z Tobą skontaktować. Zaznacz, jaki masz problem oraz zarezerwuj wydarzenie.
Kolejny błąd, który popełniłem osobiście i rozmawiałem z kolegami i również im się to zdarzyło, także myślę, że warto o tym wspomnieć, to jest niewłączenie roamingu w swoim telefonie komórkowym lub nieprzełączenie, jeżeli masz dual SIM-a, na odpowiednią kartę SIM. Miałem taki motyw, że jechałem właśnie raz do Niemiec, coś robiłem z telefonem, czy zmieniałem operatora, czy dokupiłem drugi Drugą kartę SIM lub zmieniałem inny telefon, ale pamiętam, że gdzieś tam w ustawieniach czegoś nie dopilnowałem i naprawdę nie mogłem na to wpaść, dlaczego nie mam internetu w telefonie. Kolejny błąd to niedopilnowanie formalności E106 w Polsce. Chodzi tutaj o kasę chorych, na przykład w AOK, jeżeli tam jesteś już ubezpieczony w jakiejkolwiek innej kasie, to powinien złożyć taki formularz E106 do polskiego NFZ, aby być widocznym w systemie eWUŚ. Jak to zrobić? Jest taki film również na moim kanale odnośnie kasy chorych AOK. Tam znajdziesz więcej informacji. Bardzo złym nawykiem kierowców jest niestety nadużywanie alkoholu oraz złe odżywianie. Widzę, że idzie to już w trochę lepszym kierunku, że często też kierowcy uprawiają jakiś sport, próbują o siebie zadbać i to jest, uważam, bardzo super. Jeżdżą też często na rowerach, pobiegają, prowadzą taki aktywniejszy tryb życia, ale niestety myślę, że nadal jest to mały procent całej tej społeczności kierowców i większość niestety no nie dba o siebie, nie dba o swój organizm. W tym materiale błędów i złych nawyków to już wszystko. Napisz w komentarzu, jaki Twoim zdaniem jest zły nawyk lub błąd początkujących kierowców ciężarówek i trzymajcie się, cześć!